I cześć, siema, Jurek Owsiak, który wita wszystkich w Ostrowcu Świętokrzyskim. Witamy serdecznie na 20. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy po raz 20. Bardzo się cieszymy z tego powodu, także, że gramy u Was. Takie puszki, to są puszki naszych wolontariuszy, takie identyfikatory są na ich szyjach, na ich piersiach. A więc bądźcie razem z nami i dbajcie o to, żeby była jak najlepsza atmosfera. Zróbmy, aby ten dzień był takim kolejnym dniem, w którym jesteśmy radośni, przyjaźni, mili dla wszystkich. Ostrowiec Świętokrzyski po raz kolejny gra razem z nami, za co chylę czoła. Dziękujemy Wam bardzo. Pamiętajcie też o tym, że przez cały dzień będziemy grali także i w Telewizji Polskiej, będziemy w TVN-ie, będziemy w rozgłośniach radiowych, a więc jak skończycie grać u siebie, to wieczorem obejrzyjcie to, co się dzieje u nas na antenie telewizyjnej. Licytujemy różne rzeczy, licytujemy złote serduszka, złote karty telefonicznie, a pod koniec dnia będziemy wszystko podsumowywali. Zapraszamy na światełko do nieba, zapraszamy, abyście byli bardzo, bardzo gorący dla wszystkich artystów, oklaskiwali ich, żeby się działo bardzo, bardzo dużo. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję i wielkie ukłony dla Ostrowca Świętokrzyskiego, dla wszystkich, którzy organizują, zbierają, a także wrzucają do naszych puszek pieniądze. Wielkie dzięki, a pozdrawiam Was Jurek Owsiak, czyli prosto z serca, czyli z Warszawy, czyli z Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Cześć, siema!